Mamy już szesnasty odcinek szesnastego sezonu Ninjago, czyli wkraczamy w sumie już w drugą połowę tego sezonu, który finalnie ma mieć trzydzieści odcinków. Link do szesnastego, który dziś sobie omówimy, znajdziecie w przypiętym komentarzu, a niedługo przygotuję także wersję z napisami, a teraz zapraszam na analizę. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Lloyd budzi się w bazie Kryształowego Króla i jest związany łańcuchami z Gemstone'u. Wracają wtedy tam złoczyńcy ze złotymi broniami Spinjitzu, co oczywiście bardzo szokuje Lloyda, bo Harumi wmawia mu, że mistrz Wu, Pixal i Nia także poległy w walce, podobnie jak pozostali ninja w tunelu. Opowiada mu o tym, jak bardzo samotna czuła się, gdy pożeracz światów wywołał katastrofę w mieście Ninjago, w wyniku której zginęli jej rodzice, i pyta Lloyda, jak czuje się z tym, że nie ma już absolutnie nikogo bliskiego. To, jak pewnie się domyślacie, wywołuje w nim mnóstwo złości i przysięga wtedy, że Harumi pożałuje tego wszystkiego. Ona znów to wykorzystuje, by porównać go do Garmadona. Ta dziewczyna naprawdę lubi męczyć ludzi. W tym samym czasie pozostali ninja próbują przetrwać w zawalonym tunelu metra, czekając na ratunek, Jay zaczyna śpiewać.
Oh, cursed ramen, why have I so little left?
Chwilę później z gruzów odkopuje ich Nia, ale na tym kończą się dla nich dobre wieści, bo gdy Jay ma ochotę wrócić do bazy,
Let's get back to the monastery. I need to change my pants.
Oh, uh, about that.
What?
The monastery, it's gone.
dziewczyna opowiada im o tym, jak posłańcy Harumi zniszczyli klasztor i ukradli bronię Spinjitzu. Przenieśli się więc do starej jaskini Samuraja X, gdzie tymczasowo będą stacjonować, dopóki nie uda im się odnaleźć Lloyda. Tymczasem w bazie złoczyńców Harumi wykorzystuje skradzione bronie, aby podarować kryształowemu królowi fizyczne ciało. Bardzo przypomina mi to ten moment, gdy Harumi przywróciła do życia Garmadona, co jak wiemy nie przyniosło jej w sumie żadnych korzyści. Nie skończyło się to dla niej dobrze, także jestem ciekaw, jak to wyjdzie tym razem. No i na tym kończy się nasz odcinek. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Bardzo podoba mi się to, jak w ostatnich sekundach w oczach Lloyda pojawia się takie ogromne przerażenie, gdy orientuje się, że to Mroczny Władca. Tego kompletnie się nie spodziewał. Akcja z odcinka na odcinek coraz bardziej się nakręca i jakby w tym sezonie nie ma chwili na złapanie oddechu. Tutaj cały czas dzieje się więcej i więcej. Wszystko się tak nawarstwia. Już tak naprawdę od odcinka jedenastego nie było takiej spokojnej chwili, jakiegoś radosnego epizodu o luźniejszej atmosferze. Ale to dobrze, to mi się podoba. Swoją drogą ostatnio pojawiły się opisy wszystkich odcinków i to, co się dzieje na koniec, w finale tego sezonu, wygląda naprawdę interesująco, także w tym tygodniu możecie spodziewać się u mnie filmu, w którym omówię te wszystkie ciekawe informacje z ostatnich dni. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za oglądanie i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia!